Siemanko, z tej strony Beka i tam w kolejnym filmiku. Dzisiaj witam w kolejnym odcinku haulu, ale dzisiaj mamy odcinek przeznaczony tylko jednej jakby stronie, jednemu sklepowi, mianowicie stronie Kolejkowo. Mówiłam o tej stronie właściwie niedawno w moim filmiku, gdzie mówiłam o różnych akcesoriach, które można kupować i nadają się skalą do LPS. I właśnie mówiłam o Kolejkowo jako mojej niesprawdzonej jeszcze stronie, ponieważ niestety jeszcze z niej nie zamawiałam. I właśnie to są teraz moje pierwsze zakupy, więc jestem bardzo ciekawa, czy te akcesoria faktycznie się nadadzą do figurek, czy będą może troszeczkę za duże bądź za małe. Jeśli chodzi o rozmiar paczki, to jest ona całkiem mała, co jednocześnie się martwię, a z drugiej strony może to znaczy, że te mebelki są właściwie mniejsze niż myślałam i będą pasować do figurek. Okej. Także mam tutaj ładnie wszystko zapakowane właśnie mebelki i akcesoria. Na pewno właśnie zamówiłam jakiś mebelek, który widzę, że może być średniawy. Nie wiem, czy będzie za duży, czy nie. Oraz wzięłam na pewno właśnie jakieś krzesło i takie akcesoria też mniejsze, jakieś naczynie oraz jakieś takie malutkie akcesoria oraz takie średniawe, więc zobaczymy wszystko, jak to będzie. I pierwsze co... Uuu, a to jest w takim czymś, takim pudełku ładnym. O Jezu, nic nie widać. Są to taki zestaw łazienkowy, czyli jest tutaj właśnie papier, rolka papieru, faktycznego właśnie papieru i na takim właśnie czymś, nigdy nie pamiętam jak się to nazywa, taka coś na papier, wiadomo, że to przema coś do ściany i tutaj na papier, na ręcznik, mydelniczka i malutkie mydełko. I to jest takie urocze, Jezu, zaraz to zobaczymy. I na pewno to już wiadomo, właśnie takie malutkie akcesoria to na pewno właśnie będą pasować do figurek. I to jest fajne, ponieważ bardzo bym chciała porobić więcej łazienek. Także jest pierwsza rzecz, która na pewno jest sukcesem. Właśnie jak mówię, to jest ogólnie tam, nie pamiętam czy mówiłam, ale właśnie tam napisane są skale, czyli wszystko jest 1:12, ale nie ma podpisanego... Ale nie ma podpisanego właśnie, nie ma podanych dokładnych rozmiarów, no chyba że jestem po prostu ślepa nie widziałam. Więc ciężko mi było powiedzieć właśnie na temat niektórych tych rzeczy, mebelków szczególnie. Zajmijmy może się najpierw dużymi rzeczami większymi. Uuu, czekaj! Więc na pewno na temat... O mój Boże, ja to jednak zamówiłam, okej. <laughs> Po prostu chcę powiedzieć, że na pewno malutkie akcesoria będą się nadawać. Mebelki to już inna sprawa, ponieważ, no właśnie. Na przykład mamy właśnie takie fajne krzesełko, które ono się jakby składa. To jest fajne, że to jest faktycznie takie drewniane i to wygląda tak, więc obstawiam, że to się raczej powinno zgadzać. Wziąłem właśnie doga, żeby taką największa jakby ma tułów, ale jednak może właśnie fajnie się to... O, ty! Mieści się idealnie, okej. Dobra, to a jak to słodko wygląda, okej. Mam aż ochotę kupić więcej tych krzesełek, bo są mega fajne. Na pewno właśnie na jakąś taką, nie wiem, do ogródka, na jakąś właśnie zewnętrzną scenografię, co mi się osobiście bardzo przyda, ponieważ ja takie uwielbiam robić. Ogólnie krzesła będą się nadawały do LP. Ej, zajebiście to wygląda. Więc myślę, że stoły też będą powinny pasować. Już skoro krzesła pasują, to stoły też, ale stołów jak na razie nie zamawiałam. Inny mebelek, to już w sumie chyba jedyny mebelek, Jaki właśnie zamówiłam, to jest taka szafeczka. Chciałam właśnie taką szafkę zobaczyć, jak to będzie wyglądać i wow, ale fajne. Okej, jakościowo to mi się mega podoba. Natomiast no jest to zdecydowanie za duże. <laughs> To jest większe niż ta figurka, więc no nie wiem, jak to właściwie będzie. Czy to właściwie będę miała do tego użytek. Może coś z tego zrobię, ale szczerze wątpię. Ewentualnie mogłabym po prostu to jakby skrócić, na przykład skrócić po prostu te nóżki, wyciąć, na przykład stąd i dokleić je tutaj, więc niestety bym musiała to zniszczyć, ale przynajmniej wtedy bym miała się to tak idealnie pod figurkę. Poza tym mogłaby to być taka, nie wiem właściwie gdzie bym to mogła użyć, bo w sumie jest takie ogromne jak na taką malutką szafeczkę, ale przynajmniej mogłabym to użyć jakoś do, nie wiem, do jakiejś pracowni, może do Alana albo gdzieś. O. I fajne jest to, że to jest jednak taka właśnie byłaby duża powierzchnia, więc na pewno coś tu bym mogła właściwie postawić. Dobra, czekajcie, pokażę wam jeszcze moje eksperymenty, ponieważ odcięłam teraz po prostu zwykłą piłą, którą kupiłam po prostu w Tedim. Odcięłam te nogi, zostawiłam tylko takie malutkie właśnie te końcówki. Troszeczkę niestety mi się tu porysowało, ale to już jakby chyba było nieuniknione, bo i tak to troszkę też jest. Ale myślę, że na teraz to wygląda fajnie, jest właśnie znacznie niższe, ale przez tą powierzchnię, jakie to jest duże, myślę, że to by się tak fajnie nadawało też jako stolik, taki kawowy, to chyba się po prostu nazywa, przy właśnie jakiejś kanapie, jest trochę pyłem pobrudzone, właśnie przy jakiejś kanapie, czy właśnie jakiejś sofie i tak dalej, ogólnie w salonie, właśnie żeby był taki właśnie stolik, ponieważ on jest fajny, on jest właśnie taki duży, a można wtedy też to wyciągnąć, można, nie wiem, dać tutaj gazety, albo można po prostu odwrócić, żeby nic nie było, albo może być ta szuflada, albo może być to po prostu teraz w jakimś, nie wiem, sklepie po prostu, znaczy sklepie, jakimś, kurde, warsztacie czy coś. Jak tak sobie to odwróciłam, to w sumie to też by się mogło nadawać na coś. Alan ma swoją pracownię. I tak jak się to bardzo kojarzy, nie wiem, żeby coś tutaj postawić i na przykład to po prostu się schnie, albo nie wiem, tutaj cieknie farba, bo coś jest pomalowane i po prostu taka stacja, wiecie, że po prostu coś schło. Więc to też bym mogła sobie tak wykorzystać. I teraz się zastanawiam, czy na pewno chcę to właściwie skleić, czy może to tak zostawić. Zobaczę. A jakbyście się zastanawiali, to jeżeli, bo możliwe, że jednak nie będę teraz tego sklejać, jeżeli ten, to byłoby gdzieś takiego wtedy wzrostu, więc byłoby to wciąż wyższe od figurki, ale nie aż tak. Jeszcze zobaczę, ale no, właśnie to było o, właśnie takie, bo wtedy bym tu skleiła, chociaż mogłam to też skleić niżej. Zobaczę, zobaczę. Chyba że to miało być jaka taka duża szafa, nie mam pojęcia, ale ja wyobrażam sobie osobiście, że to jest taka mniejsza, tak bardziej obok jakiejś kanapy czy coś takiego. Następna jest drabina. Tego byłam bardzo ciekawa, właśnie to jest taka drewniana drabina. Jest ona zdecydowanie mniejsza niż myślałam, ale nie jest tak duża, jak się bałam, że będzie, więc dla figurek właściwie jest git. Jest... Oj, trochę się mocno rozkłada, więc trochę będzie problem dla figurki, więc będę musiała tam, nie wiem, dać może tą plastelinę, aby ona się trzymała na pewnym stopniu. Ale tak to jest fajne, że ona właśnie się składa, więc figurka może sobie ją nieść. <laughs> Ale to jest fajne, okej, tak, to serio mi się mega podoba. Doniczki, został doniczek. Wiem, że były jeszcze takie podłużne, ale sobie na razie właśnie wzięłam o te. I są takie zwykłe właśnie doniczki, ale to jest słodkie. Idealny w sumie właściwie jest rozmiar. Jezus Maria, fokus! Czemu tak szalejesz dzisiaj? Więc No, idealny właśnie rozmiar do figurek, a właśnie to było za kilka złotych, chyba właśnie było te... Ile to jest, 10 sztuk? Chyba tak. To sobie dam tutaj i tak jak właśnie już mówiłam, to jest ten zestaw właśnie z ten łazienkowy. O nie! A, nie zauważyłam, że to jest taśma, fuck! Także mamy właśnie tutaj papier. Siup, siup, siup. Okej, fajne jest to właśnie, że to da się wyjmować faktycznie niż papier. Więc takie to jest fajne, taki mały detal, taki fajny. I to jest właśnie z metalu. I no, przy figurce się idealnie nadaje. I tu właśnie jeszcze jest... A, to jest sklejone, właśnie to jest taka jakby jedność. A jest właśnie taka też złota właśnie mydelniczka i właśnie jest tutaj też takie mydełko. Dla łapek idealne. <laughs> Rączka, to można powiedzieć, na właśnie ręcznik. Jak tutaj mówiłam, że ta mydelniczka jest sklejona, to przypadkiem jej próbowałam wyciągnąć z pudełka i odczepiło mi się najpierw mydełko, a potem właśnie ta serwetka. Więc nie jest to tak mocno przyczepione, więc można właśnie to odkleić, wtedy można mieć po prostu same mydełko bez tego, albo sobie dać inne mydełka, więc no. To nie jest tak, że ja to specjalnie zrobiłam, ale i tak byłam ciekawa, czy da się jednak to właśnie rozebrać, ale tak da się i wtedy można dać właśnie jakieś inne mydełko. W sumie to mi się mega podoba, to w sumie taki kamyczek, ale taki ładny też może być jako mydełko, albo na przykład mam mydełko z Sylwanią, które też idealnie pasuje. Mieści. Jakie to jest fajne i urocze! Okej, właśnie to jest taki, no bo wiadomo. No po pierwsze takie, to jest po prostu już bardziej kupiłam też dla siebie, bo chciałam zobaczyć, jak to wygląda. Malutki właśnie zestaw ciuchcia z wagonikami. Jakie to jest urocze! Jakie to jest... Ty, ona ma nawet wycięte okna! Wow, halo, o! To jest właśnie taka ciuchcia, ciu, ale fajne! A poza tym właśnie, no wiadomo, zbliżają się święta, więc będę musiała jakieś właśnie... Potrzebuję sklep z zabawkami. To jest coś, co na pewno potrzebuję. I potrzebuję po prostu, wiadomo, jakieś tam, nie wiem, jak prezenty i tak dalej do jakichś scenek, więc potrzebuję właśnie jakieś miniaturowe zabawki, a poza tym... Jakie to jest fajne! Jo! Ja wiem, co tam jeszcze powinno być. Wiem, co tu jeszcze powinno być. O mój Boże, muszę ta rzecz najpierw. To jest malutki kufel z ciemnym piwem. Wiem, że jeszcze jest z jasnym piwem. I oczywiście właśnie, że to musiałam wziąć, bo do moich figurek się nada idealnie. Poza tym takiego kufla jeszcze nie mam. Ale fajny, okej, czyli taki właśnie plastikowy, przezroczysty kufel i tu właśnie jest ciemne piwo. Także do figurek też idealnie się nadaje. Także właśnie o naczynia się nie martwiłam, o to też się nie martwiłam. Ale Jezus, jak to słodko wygląda, Boże! I na pewno co bardzo bym chciała zrobić właśnie do tego sklepu zabawkowego, to porobić zdjęcia tym zabawkom, w sensie właśnie takie, nie wiem, zrobić jakąś miniaturową scenografię, nie wiem, właśnie, że jakiś szczeniak się bawi tym i potem zrobić z tego miniaturowe pudełka i dać je na półki właśnie, żeby faktycznie było, że te zabawki, które właściwie na przykład takie coś może być na wystawie, ale faktycznie można je też kupić. Następny jest tutaj właśnie zegar. O, jest taki zegar. Wiem, chyba, nie wiem, czy były tak stojące, ale właśnie były takie dwa na pół, trzy były na półkę. Z czego właśnie ten jeden kupiłam, jak na razie na próbę, ponieważ wiem już do kogo pójdzie, do jakiego pomieszczenia i to jest właśnie taki też drewniany zegar. Fajny, mega mi się podoba. O, dobra, okej, to jest też ciekawe. To już też kolejna malutka akcesoria. I to jest właśnie, są miniaturowe nożyczki i to jest fajne. Miniaturowe nożyczki, które Się otwierają. Okej. Nie wiem, czy są takie ogólnie nożyczki, czy one mają być na przykład krawieckie, nie mam pojęcia, ale tak czy siak one się otwierają i są takie duże, ale właściwie no takie właśnie serii, no duże nożyczki, no ja też mam takie ogromne nożyczki. Czy ja tego jednak nie zamówiłam? Nie, zamówiłam, o Jezu, to jest jeszcze mniejsze, jakie słodkie. Okej, ale się podjarałam teraz. Okej, to jest jeszcze mniejsze, jeszcze lepiej, okej. Mianowicie, jedna z tych rzeczy, to nie jest to, czym się teraz jaram, ale o mój Boże, o mój Boże. Były chyba dwie lampy, jedna się taka złota i jedna chyba czarna, jeżeli się nie mylę. Wow, okej. Jo, ale fajny, ty, a rozmiarowo też idealnie pod figurkę. Mogę to też gdzieś albo zawiesić, albo że figurka, fagurka, co? Figurka faktycznie sobie z tym właśnie gdzieś tupta. Co mi się bardzo przyda, jak mówię, to jest idealnie akcesoria, które mi się przydadzą właśnie do moich seriali. Ostatnia rzecz, którą się mega jarałam, bo bardzo chciałam od jakiegoś czasu takie rzeczy poznajdywać. Wiem, że na sklepiku dla was kiedyś były takie, ale nie zamawiałam ich i więc nie mam pojęcia, czy na pewno były takie. Ale no, w sensie rozmiarowo na przykład, ale Jezus Maria, to też się przyda do sklepu z zabawkami, ponieważ to są miniaturowe misie! Jakie słodki! Chyba był właśnie taki jedyny rodzaj, ale jaki on jest malutki i uroczy i Jezu, o! <laughs> Jezus Maria, okej, uwielbiam tego misia. Uwielbiam tego misia. Także ten miś na pewno kupię go znacznie więcej i mam ochotę aż je, tak wiecie, troszeczkę, nie wiem, mam ochotę mu na przykład dać czapeczkę świąteczną doszyć, albo właśnie coś, bo on tak lekko łapki rozchyla, więc mogę coś tutaj dodać, albo jakieś kokardki, albo krawat, aby je troszeczkę rozróżnić. Jezus Maria, jakie słodkie, malutki miś, o Boże! Okej, jestem mega zadowolona z tego, że w sumie jedynym jakby takim failem, można by to powiedzieć, jest właściwie tamta szafka. Jak mówię, jeszcze ją spróbuję właściwie troszkę przerobić i może wtedy się właściwie nada. Na pewno się nada, tylko jak mówię, muszę ją przerobić. Jestem zadowolona mega z tego sklepu, więc i wam polecam. I Jezus Maria, mam ochotę go jeszcze raz coś zamówić z tego. Na pewno niedługo coś właśnie spróbuję, też jakieś inne nowe akcesoria, ponieważ jest wiele, które widzę właśnie, które jednak nie kupiłam, zostawiłam sobie na później. Także nie mogę się doczekać, aż je ogarnę oraz takie, które chcę na przykład kupić więcej. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych innych następnych moich filmikach. Na razie, pa pa!